Kontynuuję nadrabianie rzeczy w kinie i idzie mi całkiem nieźle, więc robię z tego vloga, bo tak się robi YouTube. Wszystko w twoim życiu musi być treścią. Wygląda jednak na to, że już nie nadrobię Madame Web, Chłopca i Czapli oraz tego filmu z Mickiewiczem w tytule. Muszę poczekać, aż będą dostępne gdziekolwiek, bo w kinach już ich nie ma. A oto rzeczy, które ostatnio widziałem. Bękart. Przenosimy się do XVIII wieku, do Danii. Nasz główny bohater to oficer skromnego pochodzenia, który zgłasza się na ochotnika do zagospodarowania pewnych wrzosowisk, w zamian oczekując tytułu szlacheckiego. Mając do dyspozycji tylko trochę pieniędzy, kilka narzędzi i własne ręce, musi wybudować dom, zacząć uprawiać ziemię i zatrudnić ludzi do pomocy. Wtedy dopiero zaczną przybywać kolejni osadnicy. Póki co musi jednak uporać się z takimi przeciwnościami losu, jak zjawiska atmosferyczne, bandyci i mieszkający trochę dalej zamożny właściciel ziemski, który uważa, że ta ziemia powinna należeć do niego. Muszę powiedzieć, że to brzmi jak całkiem dobry koncept gry komputerowej, będącej połączeniem strategii ekonomicznej i survivalu. Muszę też powiedzieć, że ten film jest o wiele bardziej epicki niż ma prawo być przy tak skromnych założeniach. Opowiedziałem wam tylko podstawowe założenia fabularne, ale w czasie filmu dzieje się o wiele więcej. Po drodze mamy różnorodne konflikty, spotykamy różnorodne postacie i otwieramy różne wątki, które idealnie wkomponowują się w historię, nie zaburzając jej rytmu. A wszystko to w scenerii idealnie odzwierciedlającej klimat epoki i atmosferze odpowiednio podkreślającej samotność, nadzieję, strach, szczęście, cokolwiek spotyka głównego bohatera. Gra go Mads Mikkelsen, wreszcie doceniony w wielkiej produkcji, w której używa języka ojczystego, bo to duńska produkcja i wszyscy w niej mówią po duńsku. Mikkelsen gra nietypowego bohatera, bo teoretycznie powinien być nudny. Teoretycznie to, że przez prawie cały film ma ten sam wyraz twarzy i stara się nie okazywać emocji, powinno być wadą, ale tak nie jest. Ten bohater jest ciekawy, sprawia wrażenie, jakby cały czas myślał i analizował sytuację, a przez to, że trudno odczytać jego emocje, tym bardziej intrygowało mnie, jakie decyzje będzie podejmował. Na pewno pomaga też to, że w przeciwieństwie do niego pozostałe postacie wręcz tryskają osobowością i emocjami i możemy poznawać tajemniczego głównego bohatera po części za ich pośrednictwem. I jak na epicki film przystało, każda postać ma swój plakat kolekcjonerski.
Szczególnie chciałbym wyróżnić Melinę Hagberg w sympatycznej i aktywnej roli dziecięcej, a także Simona Bennebjerga w roli klasycznego łotra, takiego pewnego siebie, zadowolonego z siebie, ale też łatwo wpadającego w gniew. Niektórzy porównują ten film do westernu i coś w tym jest. I powiedziałbym, że przy tym filmie i przy Kosie nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby filmy osadzone w Europie w stylistyce westernu stały się prawdziwym gatunkiem. Jedyna rzecz, która trochę mnie uwierała, to to, że film mógłby być jeszcze bardziej oszczędny w dialogach. Już i tak mocno stawia na zasadę nie mów tylko pokaż, nie jest przegadany, ale od czasu do czasu jakby nie ufał widzowi, że wyłapie wszystko to, co powinno być oczywiste. Na przykład jest moment, kiedy jedna z postaci umiera. Nastaje długa, nastrojowa cisza i nagle jedna postać zwraca się do drugiej słowami: on nie żyje. Dziękuję, kapitanie oczywisty. Podobno ten film jest w jakimś stopniu oparty na faktach, ale nie sprawdzałem prawdziwej historii, bo tym razem jestem pewien, że filmowcy podeszli do niej bardzo luźno. W rzeczywistości prawdziwe historie z tamtego okresu nigdy nie są satysfakcjonujące. Myślę, że w skali od 1 do 208 dałbym temu filmowi 165, bo szczerze mówiąc podobał mi się jeszcze bardziej niż Duna, ale nadal nie bardziej niż Wredne dziewczyny. Film z 2004 roku, a nie musical z tego roku. Absolutnie nie musical z tego roku. Następnie poszedłem na dokument o Buddzie i nie było ani słowa o indyjskim proroku. 0 na 10. A tak poważnie, chodzi oczywiście o film Budda Dzieciak 98 i jest to dokument zrealizowany przez Kamila Labuddę, pseudonim Budda, o samym sobie. Kompletnie nic nie wiedziałem o tym człowieku przed seansem. Co jakiś czas słyszałem o Buddzie wzmianki w internecie i nie wiedzieć czemu, ale wydawało mi się, że jest raperem. A okazuje się, że nie jest. Jest twórcą internetowym. Wydaje mi się, że słyszałem też plotkę, że chyba pomagał kraść samochody, ale tak naprawdę nie ma dowodu na to, że wiedział. Nieważne. Pokazuję tylko, jak niewiele o nim wiedziałem przed seansem. Nie wiem nawet, czy to jest święty człowiek, czy jakiś patus i na chwilę obecną znam tylko jego perspektywę, z której wynika, że jest całkiem spoko ziomkiem, ambitnym, przyjacielskim i spełniającym marzenia. Oto film Buddy okiem Nuba. Zaczynamy od ujęcia Buddy w kinie, gdzie zaczyna swój monolog słowami: jak myślicie, jakie jest najpotężniejsze narzędzie na świecie? A ja już mam ochotę krzyknąć: telefon! Narzędzie, którym można zniszczyć człowieka. Telefon! To telefon! Pewnie wyobraziłeś sobie jakąś wielką broń. Nie, wyobraziłem sobie telefon, trzymasz go w ręku, to telefon. Otóż nie. To telefon.
Wiem. Tak, ciężko oczekiwać od Buddy stuprocentowego profesjonalizmu. To nowicjusz w zakresie tworzenia dokumentalnych filmów kinowych i jaki by ten film nie był, należy mu się medal za sam udział. Trzeba być ambitnym i próbować różnych rzeczy i brawa dla niego, że spróbował. I wiecie co? Wyszło nawet w porządku. Tak jak naśmiewam się trochę z jego pierwszego monologu, tak podoba mi się sposób, w jaki w trakcie filmu tłumaczy potęgę internetu i pokazuje ją w praktyce. Mogę nie rozumieć jego fenomenu, ale to fascynujące, jak stopniowo poszerzał swoją grupę odbiorców, począwszy od skromnego konta na Instagramie, aż po duży kanał na YouTube, dający mu taką władzę, że wystarczy jeden post, aby w krótkim czasie zgromadzić wokół siebie kilkaset fanów. Jego przemyślenia o tym, jak radzić sobie ze sławą i podchodzić do zawodu twórcy internetowego są ciekawe, a historia o tym, jak doszedł do tego mimo problemów w młodości, jest inspirująca. Jednocześnie Budda nadal popełnia błędy nowicjusza, na przykład w kwestii tłumaczenia pewnych rzeczy. Nadal nie rozumiem, w jaki sposób nastąpił wzrost jego bogactwa, w sensie wraz z wzrostem jego liczby subskrybentów, jego garaż powiększa się o kolejne drogie samochody? Jak? Czy każdy youtuber, który ma 2 miliony subów, może pozwolić sobie na garaż pełny drogich samochodów? Chciałbym wiedzieć więcej na ten temat, chciałbym poznać jakiś zarys jego strategii finansowej. Na razie wiem tylko tyle, że stara się robić jeden droższy materiał sponsorowany na miesiąc zamiast kilku tańszych. A poza tym ciekawsze fragmenty przeplatają się z takimi, gdzie mówię o rzeczach, które mniej mnie interesują. Na przykład teraz jesteśmy tutaj i tutaj i jak widzicie buduję taki bardzo ważny budynek, który zawsze chciałem zbudować. Ale domyślam się, że jego fanów, którzy go dobrze znają, może to obchodzić. Muszę przyznać, że ten dokument ma nawet styl, prawdopodobnie dobrze oddający naturę Buddy i ma całkiem dobre zdjęcia, czy to z drona, czy to kręcone przez osobę będącą niebezpiecznie blisko jadącego samochodu. No i film trwa około 80 minut, przez co nie zdążyłem się nim poważnie zmęczyć. Aha, i jeśli chodzi o wady, to jeszcze nie rozumiałem wszystkiego, co mówił Wojciech Gola. Mówił trochę niewyraźnie. I w sumie jego też za bardzo nie znam, wiem tylko, że był w Goatsach. Daję temu filmowi 41 na 207, bo jest lepszy niż Bob Marley One Love, ale jakbym miał wybór, to chyba z dwojga wolałbym obejrzeć Zaginione Miasto. Następnym filmem, jaki obejrzałem, jest Anatomia upadku. Pewien mężczyzna w tajemniczych okolicznościach wypada przez okno i ginie na miejscu. Z czasem na jego żonę pada cień podejrzeń, jakoby to ona mogła być odpowiedzialna za śmierć męża. Pierwsze około 40 minut filmu jest trochę powolne, po przedstawieniu pobieżnie okoliczności śmierci mężczyzny z punktu widzenia jego rodziny, dużo czasu spędzamy na rozmowach, przygotowaniach kobiety do publicznego oświadczenia, rozmowie matki z synem.
W sumie niewiele się działo i trochę osób opuściło w tym czasie salę kinową. A wielka szkoda, bo przez to nie dotrwali do jednego z najlepszych dramatów sądowych, jakie w życiu widziałem. A sam dramat sądowy to nadal większość tego filmu i kto wie, może w jego kontekście pierwsze sceny też wydadzą mi się bardziej wybitne za drugim podejściem. Tak czy inaczej, sam dramat sądowy jest nam podany, że tak powiem, na surowo. Bez muzyki w tle i wszelkich filmowych upiększaczy. Nie ma też jakiejś przebojowej scenerii i kostiumów, aczkolwiek zawsze jest to wszystko utrzymane w takiej kolorystyce, że miło się patrzy na te sceny. Film ma dzięki temu unikatowy styl wizualny. Jednak to, co najbardziej utrzymywało moją uwagę, było aktorstwo. Wszyscy, którzy tu grali, byli wybitni. Bardzo realistycznie oddają swoje emocje, często silne emocje. Główną rolę gra Sandra Hüller, ta sama, która grała w Strefie Interesów. Ogólnie jest to film francuski, gdzie większość postaci mówi po francusku, ale sama Hüller wciela się w postać imigrantki z Niemiec, która często zmaga się z lokalnym językiem i jeśli tylko może, woli posługiwać się angielskim. Powiedziałbym, że jej aktorstwo najbardziej przypominało mi styl hollywoodzki, gdzie bardziej stawia się na wyrazistość niż na realizm. Przywodziła mi na myśl Michelle Williams, ale nadal była bardzo dobra i skutecznie przykuwała moją uwagę. Jednak Milo Machado Graner, wcielający się w postać syna, to jeden z najlepszych aktorów dziecięcych, jakich w życiu widziałem. Nie dość, że gra chłopca z poważną wadą wzroku, taką, że niemal widzi tylko to, co znajduje się kilka milimetrów przed jego twarzą, to jeszcze przez cały czas musi okazywać silne emocje na skutek śmierci ojca i stopniowego poznawania prawdy o swojej rodzinie na sali sądowej. I zarówno jego subtelna mimika i gestykulacja, jak i sceny wybuchów emocji były jak dla mnie bardzo wiarygodne. Spotkałem się w międzyczasie z zarzutem, że to nierealistyczne, aby w Unii Europejskiej dziecko mogło przebywać cały czas na sali sądowej, więc postanowiłem to zweryfikować i trafiłem na stronę Sądu Łódzkiego, według której dzieci nie mogą przebywać na sali rozpraw, chyba że wyjątkowo zezwoli na to sędzia prowadzący sprawę. A w samym filmie jest nawet scena rozmowy z dzieckiem, które tłumaczy, że i tak wszystkiego dowie się z telewizji lub gazety, więc woli wiedzieć jak najwięcej już teraz. A także trafiłem na artykuł Rzeczpospolitej z 2017 roku o tym, że postanowieniem sądu małoletni będą mogli za zgodą sądu obserwować rozprawy cywilne. Nie wiem, jak to wygląda we Francji, ale w tym kontekście nie wydaje mi się to aż tak nieprawdopodobne, jak kreuje to internet. Jeśli chodzi o wybitne role, muszę też wspomnieć o prokuratorze granym przez Antoine'a Renardsa, który jest tak bezczelny i taki bezpośredni, że nienawidziłem go i denerwował mnie cały czas. Ale o to właśnie chodziło, więc brawa dla aktora. I kto wie, może tak właśnie prokurator powinien prowadzić sprawę. Ja się nie znam. Może powinien podważać wszystko, co się da i wątpić, jeśli są ku temu podstawy, wszystko, aby dążyć do prawdy i nie przejmować się emocjami ludzi. Chociaż jak przesłuchiwał dziecko, miałem wrażenie, że okazywał trochę więcej wyrozumiałości. Może miał w sobie trochę empatii? Rety, co za dobry aktor. Nawet pies bardzo dobrze grał w tym filmie. Kurde, pies w tym filmie przechodzi przemianę charakteru. O ilu poważnych filmach można powiedzieć coś takiego? Co do samej fabuły w kontekście rozprawy sądowej, to należy wziąć pod uwagę, że to nie jest sędzia Anna Maria Wesołowska, ani Ace Attorney. To nie jest wymyślna sprawa kryminalna z milionem nieoczekiwanych zwrotów akcji i wielką kulminacją. To jest zwykła sprawa sądowa, tocząca się naturalnym tokiem. A to, co jest w niej najciekawsze, to poznawanie lepiej postaci ofiary i oskarżonej poprzez kolejne dowody, zagłębianie się w naturę ich związku i to, jak zmienia się nasza ocena jednej i drugiej postaci w zależności od tego, ile o nich wiemy, i to, jak zmienia się perspektywa innych postaci przy tej okazji. Postacie i ich relacje mają głębię i nikt nie jest tutaj kryształowego charakteru. Chyba postacią, na której najbardziej mi zależało, był chłopiec, który jest tutaj prawdziwą ofiarą. To znaczy, nie licząc śmiertelnej ofiary. Chyba warto też wspomnieć o ujęciach kamery, które często podkreślały atmosferę sytuacji, niezręczności, napięcia, przytłoczenia, niepewności. Przykro mi, Bękarcie, będziesz musiał się posunąć, bo Anatomia upadku zasługuje na ocenę 166 na 208 w mojej skali. A w ostatni wtorek widziałem Test na teściów. Jest to francuska komedia. Lubię francuskie komedie. Zazwyczaj są co najmniej lekkie i przyjemne, a co najwyżej przezabawne i dające do myślenia. Tej akurat bliżej jest do lekkich. Francuskie komedie często są też oparte na popularnych we Francji tematach społecznych i tak jest też tym razem. Tym razem poruszamy temat niezdrowej obsesji Francuzów na punkcie swojego niefrancuskiego pochodzenia. I bądźmy szczerzy, nie tylko wśród Francuzów panuje taka obsesja. Oto fabuła. Są sobie dwie osoby, które planują wziąć ślub i organizują wspólne spotkanie swoich rodzin, w których głównymi żywicielami są mężczyźni. Jeden jest sprzedawcą samochodów, któremu bliżej do klasy średniej i który z dumą kupuje tylko francuskie produkty i spędza wakacje tylko we Francji, Choć to nie jest tak, że przy swoich finansach ma jakikolwiek wybór. Drugi mężczyzna jest zamożny i dumny z tego, że pochodzi z francuskiej szlachty, choć woli spędzać wakacje za granicą i kupować zagraniczne produkty. Bo może. Już same podstawowe różnice ideologiczne sprawiają, że dobrze ogląda się ich interakcje. Początkowo pojedynkują się na bierną agresję, uśmiechając się i będąc wobec siebie uprzejmymi, ale między wierszami wbijając w siebie nawzajem szpileczki. Prawdziwe zamieszanie ma jednak wywołać prezent, jakie przyszłe małżeństwo przygotowało dla przyszłych teściów. Otóż potajemnie zrobili im jeden z tych testów, które pozwalają sprawdzić, w ilu procentach nasze geny pochodzą od różnych narodów, rejonów oraz z jakimi ludźmi możemy być spokrewnieni. I tu zaczyna się prawdziwe zamieszanie, bo nagle światopoglądy każdej z postaci zostają zaburzone. Z czasem świadomi swojego pochodzenia ludzie zaczynają popadać w skrajności. I najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że nieważne czy mówimy o pochodzeniu w 50%, 60% czy ledwie 20%, wszyscy zaczynają zachowywać się tak, jakby odkryli, że są zupełnie innej narodowości niż myśleli i jakby to zmieniało wszystko na świecie. Totalna paranoja, ale bądźmy szczerzy, nie jest to aż tak dalekie od rzeczywistości. Są nawet znane przypadki. W 2020 roku amerykańska kandydatka na prezydenta Elizabeth Warren zrobiła sobie taki test i wyszło jej, że jej przodkowie byli między innymi rdzennymi Amerykanami i zaczęła przesadnie opowiadać publicznie o tym, jak dumna jest ze swojego pochodzenia. Wywołała przy tym kontrowersję, jako że jest blondynką o niebieskich oczach, która nigdy nie wychowywała się w kulturze rdzennych Amerykanów i swoją dumą trochę obrażała ludzi, którzy na własnej skórze poznali wyjątkowość i problemy związane z przynależnością do mniejszości etnicznej. Z jednej strony w filmie jest wiele prostych żartów o innych kulturach, ale z drugiej podobało mi się pokazanie tego, jak zagłębienie się w swoje pochodzenie może prowadzić do przesadnego wstydu, przesadnej dumy, ale może mieć też pozytywny wpływ, na przykład prowadząc do poszerzenia horyzontów, pobudzenia empatii i bliższej integracji z ludźmi z innego kręgu kulturowego. W filmie gra oczywiście Christian Clavier, bo w prawie każdej dobrej francuskiej komedii musi on grać. I w sumie nie jestem pewien dlaczego. To dobry aktor komediowy, ma dobre wyczucie i odpowiednią manierę, po prostu nigdy nie widziałem go w roli, o której mógłbym powiedzieć, że nie wyobrażam sobie nikogo innego w tej roli, co mogę powiedzieć o wielu aktorach komediowych, takich jak Louis de Funès, Jerry Lewis, Rowan Atkinson, John Cleese, Jerzy Stuhr, Bogumił Kobiela, Eddie Murphy. Nie wiem, nie dostrzegam w nim czegoś, co wyraźnie widzą wszyscy. Mam dwa poważne problemy związane z tą komedią. Po pierwsze, nie podoba mi się utrwalanie mitu o tym, że testy na pochodzenie genetyczne są w 100% nieomylne, co jest podkreślane kilkukrotnie także przez postacie, które są tutaj kreowane na rozsądne. Słuchajcie, nie ma nieomylnych testów na pochodzenie, bo i nie da się dokładnie ustalić pochodzenia na podstawie DNA. Zbyt wiele łączy ludzi z różnych rejonów. Takie testy mogą być fajną zabawą, mogą pomóc w poznaniu swoich korzeni, ale polecam poczytać trochę sceptycznych opinii ekspertów w internecie, żebyście wiedzieli, jak do tego podchodzić, zanim zrobicie sobie taki test. Po drugie, pochodzenie jednej z postaci wyraźnie bawi pozostałe postacie za bardzo. Bardziej niż pochodzenie pozostałych postaci. I tak jak w przypadku pozostałych postaci pada wiele żartów opartych na kulturze i historii i tylko od czasu do czasu padał jakiś dowcip o stereotypie, tak w przypadku jednej padają głównie żarty na bazie przestarzałych stereotypów, obrazie kultury zniekształconym przez popularne media i miałem wrażenie, że za często implikuje się, że pewna kultura jest dzika i prymitywna. Krzywiłem się przy tego typu żartach. Nie mogę się oburzać, jako że nie należę do tej kultury i nie znam nikogo z tego kręgu kulturowego, ale czułem zażenowanie. Mimo to wystawiam testowi na teściów pozytywną ocenę 104 na 209. Jest lepszy od Niemamocnych, ale nie tak dobry jak Strefa Interesów. I myślę, że na dzisiaj wystarczy. Obejrzałem jeszcze jeden film ostatnio, ale o nim już pomówię następnym razem, żeby nie przedłużać. Na razie mogę powiedzieć o nim tylko tyle, że moim zdaniem jak dotąd jest najlepszym filmem z serii.